Proszę Państwa posłów o uwagę. Chciałem Państwu przypomnieć, poinformować, że w dniu dwudziestego szóstego maja bieżącego roku zmarł profesor Zbigniew Brzeziński. Wartości humanistyczne, etos służby i autentyczny patriotyzm wyniesione z domu ukształtowały go na całe życie. Rozdzielony z Polską przez drugą wojnę światową, nie stracił łączności z ojczyzną. Nie zmieniły tego późniejsze zainteresowania sprawami międzynarodowymi oraz wybitna kariera akademicka i polityczna w Ameryce Północnej, której ukoronowaniem stało się stanowisko szefa Rady Bezpieczeństwa Narodowego w administracji prezydenta Jimmy Cartera. Także po opuszczeniu Rady pozostał osobą wpływową w polityce Stanów Zjednoczonych, słuchaną niezależnie od afiliacji partyjnych. Czynnie wspierał ruchy demokratyczne w Europie Środkowej i polską Solidarność. Wsparcia nie szczędził Polsce także w latach późniejszych, promując europejski kurs polityki polskiej polityki zagranicznej, silne związki transatlantyckie i mocną pozycję państwa w relacjach z sąsiadami. Z jego głosem liczyło się wielu światowych przywódców. Nie odmawiał nigdy wsparcia polskim sprawom w Ameryce. W dniu dziewiątego czerwca na cmentarzu w Waszyngtonie pożegnamy naszego wielkiego rodaka, profesora Zbigniewa Brzezińskiego. Uczcijmy jego pamięć chwilą ciszy. Dziękuję.